Zaczynamy imprezkę urodzinową. Co tu się dzieje, Aria? Co tu się dzieje? Woohoo! Ale fajnie. Uuu, zasypujemy Arię, zasypujemy! No, dzień dobry. Miałam powiedzieć, witajcie mamuśki.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No, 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 never.
Ja jestem mamą wszystkich dzieci tutaj. Ale super jest.
Cześć.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A to?
Aria!
Woohoo! Ale fajnie. Uuu, zasypujemy Arię, zasypujemy!
Tańce, dmuchańce, wszystko.
Jest Jamilka też. Przyniosła przepiękne boksy. Can we open this? Ooh.
Look, there is Misha for you. Teddy bear. Which one is it? Teddy bear.
Wstałyśmy rano cały czas podekscytowane jeszcze wczorajszą imprezką urodzinową.
Komu? O, Maja by.
No.
Mama, Maja by.
Tak, zaraz przyniesiemy Maję.
Mama, pani były.
Pani przyjedzie po zjeżdżalni i ją zabierze, wiesz? A chciałabyś mieć tutaj na stałe taką bawialnię w ogródku. No zrobiłybyśmy, ale kończy się lato i będzie teraz jesień i zima. <laughs> Ale zrobimy taką zjeżdżalnię, co? Maria dostała od dziadka taką pszczółkę i nazwała ją Maja Bee. Bo ona na pszczołę, no to mówi Bee, tak? Łatwiejsze do powiedzenia jest Bee niż pszczoła. <laughs> Tak więc to jest nasza Maja Bee. Historia urodzin jest taka, że ja kupiłam Ariuni przepiękną, błękitną sukieneczkę. No ale skończyło się tak, że moja córka założyła spodnie i body i nie było w ogóle opcji, <laughs> żeby tą sukienkę założyć. A dokupiłam jeszcze do niej takie kokardeczki na włosy piękne. No nie, moja córka to jest po prostu luzak, ona sukienki nie założy. Ona żadnej opaski, kokardeczek, no nie, nie, to nie jest typ księżniczki, ale ja się cieszę, to jest dziecko wolne, <laughs> w skarpetach przemierza świat. Macierzyństwo, rzeczywistość weryfikuje po prostu 200%. Ja sobie wyobrażałam właśnie sukieneczki cekinowe, kokardki na głowie, ojej, ojej, co to ja sobie nie wyobrażałam. No, jedno dziecko założy bez problemu, a drugie po prostu, no, nie pozwoli sobie, tak? Nie pozwoli sobie, ona decyduje. I ona decyduje o wielu rzeczach.
Kawa, kawa,
To jest mamy kawa.
kawa,
To jest mamusi kawa.
kawa, kawa.
No i najlepsze jest to, że jak się zostaje mamą, to się rady słyszy na każdym kroku. A najwięcej rad to się słyszy od osób, które dzieci nie mają. A tak naprawdę takie osoby w ogóle nie mają zielonego pojęcia, jak to jest mieć dziecko.
Mama, mama, mama.
Tak więc mamuśki, nie słuchajcie rad.
Mama,
Wy wiecie najlepiej, co wasze dziecko najbardziej lubi, jak się najlepiej czuje, co jest dla niego najlepsze. Tak? Osoby, które nie mają dzieci, nie mają zielonego pojęcia i tak naprawdę nie powinny po prostu się odzywać w tym temacie, tak? Bo rzeczywistość jest zupełnie inna, niż nam się to wyobraża. Każdy może sobie wyobrażać, o, ja bym zrobiła tak, ja bym zrobiła tak, a może zrób tak, a może zrób tak. Nie. Nie. Po prostu rzeczywistość jest inna. Taka puenta na dziś. A teraz się bawimy! Właśnie otwieramy pierwsze prezenty Ariunci. Jest ich tyle, że chyba będziemy otwierać, kochanie, jeden na tydzień, co? Pierwsza lalka Barbie! Oho! Chyba mama się bardziej ekscytuje.
Oczy, oczy.
Aria tak samo się ekscytuje, co? Pierwsza lalka Barbie.
Oczy, oczy.
Chyba będę musiała nagrać. No już, otwieram, otwieram. Ze zwierzątkami.